Halo, witam serdecznie. Fakty dokonane. Polityka faktów dokonanych. Co to znaczy? To znaczy, że Amerykanie odrzucili maski i w pewnym sensie już nie opowiadają już o wprowadzaniu demokracji, tylko zaczynają mówić o ropie, o własnym bezpieczeństwie, własnych korzyściach czy własnych potrzebach. Zajmują Wenezuelę, chcą zająć Grenlandię. Temu przygląda się Putin, temu przyglądają się Chińczycy, którzy też mają swoje własne cele. Putin na Ukrainie i w krajach nadbałtyckich, w Chiny, w Tajwanie. Zwróćcie uwagę, że w strategii, wojennej, którą wprowadziły Stany Zjednoczone niedawno, na początku grudnia, mówi się o tym, że 5 krajów ma dzielić świat, czyli Stany Zjednoczone, Chiny, Rosja, Indie i Japonia. W ogóle się nie mówi o Unii Europejskiej. Dlaczego się o Unii nie mówi? Dlatego, że Unia ma swoich wariatów, którzy pędzą rozpędzonym samochodem ku przepaści i Stany Zjednoczone zastanawiają się właściwie, z kim w tej Unii rozmawiać. No tradycyjnie zawsze rozmawiali z Niemcami, bo w Niemczech była główna baza i z Niemiec sterowali całą Europą Zachodnią w czasie zimnej wojny. No ale czy teraz da się z Niemcami porozmawiać? Trudno powiedzieć. Przygląda się Putin. Amerykanie wiedzą, że Unia Europejska do nich należy i Polska też, no cały czas opowiadamy o tym, że chcemy się bronić, bo jesteśmy w NATO, tym artykułem 5, żeby nam wszyscy pomogli. Dlatego bardziej liczymy na pomoc z zewnątrz, niż próbujemy się tutaj w jakiś sposób zbroić, myśleć o własnym bezpieczeństwie. No ale nie wiadomo, czy Stany Zjednoczone będą chciały bronić takiej zgniłej Unii Europejskiej. Rozpierducha jest w Anglii, rozpierducha jest w innych poszczególnych krajach. Oni odchodzą od Zielonego Ładu, my go wprowadzamy w Unii Europejskiej. No generalnie rozpierducha. I co dalej może się wydarzyć? Fakty dokonane to kiedy silni decydują, no, za słabszych w pewnym sensie. Taka sytuacja była po pierwszej wojnie światowej, kiedy powstała Polska i inne kraje. Taka sytuacja też była w momencie rozpadu Unii Europejskiej, rozpadu Związku Radzieckiego, chociaż to było bardziej sterowane i do tego się przygotowywały te dwie strony. Natomiast teraz jest taka sytuacja, że my faktem dokonanym możemy zacząć tworzyć Międzymorze. Nie będzie tego robił Trump za swoje własne pieniądze, ale my możemy stworzyć taki sojusz. My musimy wyjść z taką inicjatywą, dlatego najlepszym sposobem jest wyjście z Unii Europejskiej i założenie własnej pewnej struktury w oparciu o Czechy, Słowację, Węgry, w oparciu o Rumunię, Bułgarię, w oparciu o kraje nadbałtyckie. Tylko trzeba politycznie nad tym popracować, bo jesteśmy w stanie stworzyć coś nowego, coś trwalszego, coś silniejszego na kolejne 15, 20, 30 lat.